Cześć, wielu z Was pytało nas, jak można nagrywać rozmowy telefoniczne, ponieważ Apple ogłosiło, że teraz można je nagrywać i zapisywać transkrypcje w notatkach. Mam dobrą i złą wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że rzeczywiście pojawiła się taka informacja. Zła wiadomość i funkcja ta nie jest jeszcze dostępna na wszystkich urządzeniach. Obecnie jest dostępna tylko na urządzeniach od iPhone 15 wzwyż. Jak to będzie wyglądać? Już pokazuję. To będzie dokładnie tak, kiedy wykonasz połączenie, pojawi się przycisk tuż nad Face ID, który będzie informował, że możesz nagrać rozmowę. Gdy rozpoczniesz nagrywanie, jak widać, rozmowa zacznie się nagrywać, a cała transkrypcja oraz dźwięk zostaną przeniesione do aplikacji notatki. Będziesz mógł je zapisać, udostępnić i tak dalej. To wszystko. Jak widzisz, tak właśnie będzie wyglądać ta funkcja. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie lub problem, nie wahaj się zostawić komentarza. Do zobaczenia, dziękuję.